Blade twarze, jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry The Witness. I zaczynamy od pewnej rzeczy, którą odkryłem, włażąc tutaj na górę, gdzie zakończyliśmy ostatni odcinek. Patrzcie. Bum. Mamy ścieżynkę. Ona prowadzi tu, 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 tak, o, tak zygzakiem, taki wielki zygzak. To prowadzi tam. Tam gdzieś jest <clears throat> nasz przyczłap. Ja muszę sprawdzić, czy on na pewno działa. Znaczy najpierw teraz zrobię mini cięcie. Ciach. I wracamy po tym mini cięciu. A, skleroza nie boli. Zwłaszcza kiedy zapominacie, czy włączyliście nagrywanie, czy nie. Zaraz pewnie znowu zapomnę, ale cii, to się wytnie. Wszystko się wytnie, jak zawsze. Chwila, słup był tu. Tu jest słup. Mój czarny supeł. Nie, to jest budynek. <laughs> Prawie jak czarny słup, jest czarny słup. Dobra, mam. Taki żygżaczek. Powiem wam, te tu wyglądają na takie, które się można z tych wież tylko zobaczyć. Ale zobaczymy. Tu jest jeszcze na pewno. To wiemy. O, tamto tu połączyć. Tu, tu, tu i to leci. Leci i się kończy tu. Tylko, a bo się tu nie tędy złazi. To się tu złazi. I tu jest takie czarne, co jest kontynuacją tego. Tylko żeby to zrobić. A, nie wiem, jak trzeba było się nauczyć, że bo to stamtąd pewnie się pacza i robi. A ja sobie łódkę zrobię. Dobra, nieważne. Tu też coś jest. Jak to zrobić, żeby to miało ręce i nogi? No tu... To jest to proste, co tam było pokazane. To czy... Jak to wypełnić? Nie mam pojęcia. No czy to ważne? Chyba tak. To pewnie da się jakoś zamknąć, tylko ja nie wiem jak. A tu w dziurze... To jest w dziurze. You shall not pass. Szanuję. Pewnie bunkier. Nie, bunkier to już był w szklarni. Dobra. Dzisiaj teoretycznie chciałem się zająć miastem, ale w praktyce nie wiem w ogóle, co tu są za zagadki, co tu robić. Na przykład to, no. Tak średnio mi to wygląda. Bo tak ni to przypiął, nie przyłatał.
Tu w ogóle jakiś ekran jest nadpsuty. Ukradli mu ramę. Tu mamy modlącą się panią lub pana. Gender. Tu w ogóle mamy jakieś... Je trzeba w grupy połączyć, tylko jak to połączyć w grupy? Raz. Dwa. Nie. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. No i brakuje nam piątego. A jej, jeszcze się zrobiłem, bo to trzeba przecież... A, bo to trzeba jeszcze przecież te tu. To nie wiem, to nie umiem. Tutaj w ogóle są jakoś dziwnie zrobione, bo są nieparzyście. Chyba jednak nie zajmiemy się dzisiaj miastem. Miasto mnie przerasta. Ale jedną zagadkę stąd zrobiliśmy. Więc, o, właśnie tą, co tu jest. Więc najprawdopodobniej później znowu tutaj wrócimy i nie wiadomo, co będziemy robić. Tu na górze coś żeśmy mieli zrobić, jeszcze nie wiem co. O. To powinno nas chyba przenieść tam. Tam jest... A spróbuję wejść na tą wieżę tam. O ile teraz na nie trafię. To jest ta. Jak tu wleźć? Drzwi są zamknięte i zabarykadowane. Stąd się wchodzi tu. A i tu już po schodkach. A żeby tam wyjść, pewnie trzeba z tym coś zrobić. Z tymi rusztowaniami. To pewnie spuści drabinę i coś tutaj zrobimy. Ja już kombinuję, nawet nie zacznę tego robić przecież, bo nie umiem, ale będę już kombinować, jak koń pod górę. Bo ja zaraz sobie poszukać gdzieś po internetach, gdzie powinienem teraz iść, jak to załatwić, to ja na pałę robię. Dobra, może po kolei. Nie ma tu mapy. Nie ma. Trzeba więc na wyczucie łazić. Tu byliśmy ostatnio. Może nie tak ostatnio, ale jakiś czas temu. Tu był las bambusowy. W lesie bambusowym coś było do zrobienia, my nie zrobiliśmy. O, tu. Tędy się przełaziło. Tu były jakieś panele, ale to chyba... W sensie, że tutaj się nie schodzi jakoś... Kurde, jak tu? W tym lesie bambusowym. Okej. Tu jest pusto, tu nic nie zrobię.
Tu są jakieś zakrętasy, świrasy. I tu się wychodziło w tym miejscu i tam jest nasza szklarnia. Może tędy coś? Ja wyjdę z tego lasu. Spróbuję coś załatwić. Tędy nie. Chociaż nie, tutaj jest przejście przecież. Jak głupi, niewierny. Się tędy złazi. Tutaj wchodzimy za ten taki U. Tam jest dalej ten niezrobiony czarny słup. Trzeba w końcu jeszcze połazić, też popatrzeć za rozwiązaniami słupów. <clears throat> Tu był pan, co się modlił chyba do czegoś, jeżeli dobrze kojarzę. O, patrzcie, stąd prawie by się dało to zrobić. Tak, on do kielicha się modlił. Kielich, kielich, daj 5 złotych. No teraz serio. Nie może być tak, że drugi odcinek łazimy i nic nie zrobiliśmy. Myśl, Heros, myśl. Co? Muszę się zastanowić pierwsze, jak wejść do tego. Jak wejść do domku na drzewie. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, to muszę gdzieś znaleźć, jak dojść do tych. Jak dojść do tego, jak zrobić to miasto. Bo to miasto jest dla mnie niezrobialne. Zrobialne, zrabialne. Jakoś tak. Co tutaj jest? Czy my tędy wyjdziemy? Tu nas nie było. To coś nowego. Jak tam wejść do środka? No to widzę, że to się otwiera od środka. Jak to zrobić? Tu jest strumyk. Tu wyszliśmy przed bagna. Bagna żeśmy zrobili. Też nie zrobiliśmy tej fioletowej części. No tam coś było i tu jakieś drzwi nie otworzyliśmy. Tam są. Tam są te drzwi, do których ja chcę. Tylko jak się tam do nich dostać? A. Nie powinienem, ale spróbuję jeszcze.
Czy nam to wyjdzie? Aha, no dobra, wróć. Już myślałem, że zepsułem. <coughs> Wieź mnie. Drzwi są tam. Od tego tu nie wejdziemy. To wiem. Ciekawe, co jakbym puścił to, jakby to poleciało w tą stronę, a ja bym przeskoczył szybko tutaj. Zepsułbym już, nie mógłbym tutaj wrócić. Może, że jeszcze stąd da się jakoś tam przejść. Chociaż średnio mi się to widzi. Może by było tak, że nie trzeba było przejść jakiegoś konkretnego miejsca, żeby dojść do innego. To była raczej pełna dowolność. Ale kto wie. Jak dojść do tamtych drzwi? One tam są. Teoretycznie trzeba by więc przejść najpierw to czerwone. Spróbujmy to przejść. Bardzo nam się to pewnie nie uda, ale co tam? Nie tu. Tędy. Tutaj mamy przejście. Tak. Nie tak. One more time. Tak ostatnio się z tym męczyliśmy. Tu. I teraz to. I tu. A teraz dobrze pamiętałem. No i tu jest wejście. Gdzie są te drzwi? Kaj do nich dojść. Tu jest. Są drzwi. To wydaje się być proste, więc pewnie tu jest jakaś... Nie no. To musi być razem. Źle? 4 na 4, chwila. Przestań mi migać! To znaczy 4, no to 4 na 4 tu jest. No co, przecież to jest 4 na 4 i też nie, bo jest źle. Dwa tak?
Aha, okej. Odblokowaliśmy sobie przejście na skróty, nie jakby było nam to potrzebne w jakikolwiek sposób. Przynajmniej nie będzie, że nic nie robimy. Zrobiliśmy jedną zagadkę. W zasadzie dwie. Wróć. Bo ja chciałem do tamtego wyjścia. Tutaj odblokowaliśmy w zeszłym odcinku. Dobry. Proszę mnie wypuścić stąd. Dziękuję. To się tędy szło, tak? Tak. Tutaj jest nasze rozwiązanie zagadki dojścia do domku na drzewie. Jestem tego prawie pewien. No przecież szlag by to trafił. Jak tam wejść? <clears throat> Tam jest wzgórze. Tam jest ten zamek i tu z tyłu jest takie tu. Może przez to takie tu tam przejść. Nie tędy. Tędy. Aha, tylko teraz znowu. Przejażdżka kutrem. Wolniej to nie może jeździć przecież. No, jazda, jazda, biała gwiazda. Szna, szna. Andale, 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 andale. Boże. Odwala mi. Nie znam, czy nasza postać nabrała bardziej... Nie, że nabrała bardziej kobiecych kształtów. Tu jest... Patrzcie w... Ciekawe, czy to... To działczy! Aha, tylko musi być bez drzewów. Czy to w trakcie jazdy... O nie, to nie chce mi się <laughs> robić teraz. No to jest ten zaleniwy. Więc czekajcie, tu jest zamek. Faktycznie tutaj idąc, wychodzą gdzieś za tamto wszystko. Okej. Może z zamku po skale powinienem tam wleźć. A ja o tym nie pomyślałem oczywiście. Tylko jak nam wyjść na tą skałę? To jest pytanie dziesięciolecia.
Tędy na pewno nie. Może jakoś za zamkiem? Tu, tu, tu. Aj, nie tu, tu. Wychodząc tak naokoło. Da się tam wyjść? Czy nie? Nie, tu jest wyjście do tego. Czy to trzeba byłoby gdzieś tam znaleźć drzwi? Prawdopodobnie. Tu nie ma niestety przejścia, bo po co? Zobaczymy. Mam nadzieję, że coś z tego wyniknie. To wygląda też mi na miejsce, gdzie mogły być zagadki. Te terenowe, takie specjalne na czarne słupy. To tam trzeba by wleźć tutaj gdzieś na basztę pewnie. Nie, wydaje mi się. Ja już jestem na ten temat wyczulony. A odkąd przypadkiem zadałem tą jedną zagadkę, teraz mam manię, żeby tego szukać, gdzie się da. Nie, tam nie. Tędy jakoś tam wylezę? Nie, tam na skale przecież tędy nie wylezę. Może trzeba jakoś tymi? Nie, czy ja tutaj? A da, po tym mogę już swobodnie łazić. Nie ma problemów. Tu jest wyjście, jak ciul. Albo i nie? Tu jest coś. Dobra, więc jednak coś nam się udało zrobić. Co tu mamy? Konopa! Jaki ładny wzorek na poduszce. Ja na niej siądę. Nie wiem, czy są takie kanapy w Simsach 4, ale jak są to ok, jak nie ma, to powinny być. Okej. Pytanie, co teraz? Mamy zrujnowany statek. Jest cały pordzewiały. Zakładam, że tym pewnie przypłynęliśmy, zanim nas porwali. I wsadzili do tamtego zamczyska. To jest przecież ten. Jakby na to spojrzeć, to jest jawny pokaz, że tu są przecież rzeczy. O, tu na przykład, o. Nawet pomagają mi zrobić rzeczy. Dobra. Jest, poszło.
Jak to? Dobra, jest. Druga dziurwa. I trzecia dziurwa. Gdzie one lecą, te dziurwy? One lecą tego czarnego obok zamku, dobra. No, przyłaź rzecz. Tu. To akurat nie jest dziurwa do zrobienia. I ładnie tu. No, że to jest rozwalony statek, to jest bardzo ładny. To jest wyjście na górę. Ja jeszcze chcę sprawdzić dół. O, tu robi sobie ogródek. Dobra. Powiedzcie mi, w jaki sposób to mi pomoże wyjść do tych domków na drzewie. Jaka tu jest duża dziurwa. Jak to zrobić? Może od drugiej strony się patrza. Od drugiej to w ogóle kółka nie przypomina. Teraz? Teraz? A kuźwa, jak to, że to kółko było? A, dobra. Walił to pies. Mogę iść pod pokład. O nie, zagadki. Zakładam, że tak. Tu są w ogóle ściany niewidzialne ściany? Czekajcie, czy ja dobrze myślę? Dobra. Już wiem, to jest niewidzialne ten. Tutaj nie widać, ale to idzie nam z dwóch stron jednocześnie. Odbicie lustrzane. Dobra, tu mamy jakąś wodę. Sprawdzam godzinę przy okazji, kiedy nagrywam. Tu już niżej nie zejdę. Tutaj. Okej, grafika się tu burzy, ja stąd uciekam. Jaka fajna lina. Ej, tu można było się kąpać, gdyby nie to, że prawdopodobnie pociechalibyśmy się żelastwem i dostali tężce i umarli. Chyba na górę nie wylezę. Tak coś mnie się to widzi. A tu? Tu były te kapitany i krzyczały, ajaj, kapitanie.
Mam wypaczone podejście, jeżeli chodzi o statki. Dobra. Czyli jesteśmy na takim opuszczonym statku, ale to wciąż nam nie pomaga z tym, jak się dostać na górę. Ale coś odkryliśmy, więc jesteśmy do przodu. Tak więc ja teraz już za ten odcinek wam bardzo serdecznie dziękował. Mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli tak, to standardowo możecie dać łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy co sobie tam jeszcze innego chcecie. Wiecie, jak to działa. W następnym odcinku będziemy pewnie kontynuować wojaż na naszym zniszczonym statku widmo. Próbujemy się dostać tam w końcu na te domki. I tutaj. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że coś dobrego. A na razie cóż, niech moc mistrza zagadek zawsze będzie z wami, moi drodzy. A ja żegnam cieplutko.